Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Karviss. W tym poradniku chciałem Wam pokazać, skąd pobrać Frapsa i jak go skonfigurować. Pierwsze co, wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. W drugie, wchodzimy w link, który będzie w opisie. Tu bierzecie Place White, czekacie, aż się Wam załaduje i jak po 5 sekundach będzie Skip Ad. Teraz, gdy już to klikniemy, pojawi się nam strona mediafire.com/ znak zapytania 8, tak dalej, tak dalej. Bierzecie download, pobiera się Wam i w to wchodzicie. No. Bierzemy OK. No, mi się już tu pobiera. Tak, i gdy już to pobierzemy, wchodzimy w ten link, znaczy w ten plik. Bierzemy Fraps i to. To nas nie interesuje w ogóle. I tak. Nam się coś wyświetliło, coś takiego. Bierzemy i Outring, bierzecie na jakim wchodzicie w komputer i tam sobie wybieracie, gdzie chcecie zainstalować. Ja zawsze instaluję sobie na D, bo tam mam najlepszy dysk. Bierzecie D, Fraps. Bierzecie Next i tu bierzecie install. Ja nie będę tego instalował, ponieważ mam już to zainstalowane. Teraz będziemy przechodzić do konfiguracji. To możemy już wyrzucić. Tak, teraz wchodzimy w naszego Frapsa. Jak widzicie, wyświetlił się nam. Powinno być tutaj też będzie zaznaczona i jak widzicie, jak jest taki email, znaczy, że jest full version, czyli że możecie nagrywać ile chcecie. I tak, tutaj jakbyś będziecie mieli monitor, tutaj takie coś, to odznaczacie to. Albo jak chcecie, to tak możecie, będziecie mogli też nagrywać monitor. Ja też czasami rzadko kiedy nagrywam, tak. Później wchodzicie w FPS, tutaj tylko zaznaczacie tutaj, że tutaj ma być i nic nie robicie. W Movies, tutaj zaznaczacie to.
To odznaczacie i ja na przykład biorę na 30 FPS-ów. I tutaj tak, gdzie chcecie zapisywać filmy? Jeśli chcecie w jakimś folderze lub coś, bierzecie Hangę i bierzecie, na przykład ja nagrywam sobie tutaj, tu mam filmy, bierzemy OK. I tak, screenshot nic, i tak, to była cała konfiguracja tego programu Fraps 3.5.99, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, siemano, na razie i cześć!